Browar Golem.
Cześć.
E, my widzę, że tylko potrafimy nagrywać na warszawskim festiwalu piwa.
No.
Historia tak wskazuje.
Oczywiście.
Co dobrego w browarze Golem?
Co dobrego, to przede wszystkim dwie premiery, które w tej chwili mamy na kranie, a właściwie mamy trzy premiery, bo już jedna się skończyła, ale jeszcze wróci. E, pijesz w tej chwili piwo o nazwie Sea Bass, czyli to jest Burton Ale. To jest jedyny Burton Ale warzony w tej chwili w Polsce, aczkolwiek nie pierwszy, bo pierwszy był browar Lasowiak, który zrobił Burton Ale'a. My jesteśmy drudzy i to jest w tej chwili, z tego co wiem, jedyny Burton Ale w Polsce. To jest historyczny styl e, sprzed dwustu trzystu lat z Wielkiej Brytanii, mocno estrowy, to jest taki prekursor barley wine. E, zanim było barley wine, to był właśnie Burton Ale. On się charakteryzuje przede wszystkim mocno siarkową wodą, dzięki czemu to podbija goryczkę. I on jest chmielony też na zimno brytyjskimi odmianami chmielu. A ja z kolei mam tutaj e, American Barley Wine e, o nazwie Absolutely Wonderful. E, jest to piwo o dwadzieścia pięć plato, e, prawie dziesięć procent alkoholu, e, chmielone na zimno, standardowo Citra Simcoe. E, jest to piwo, które jeszcze będzie lepsze za rok, dwa, kiedy nabierze tych właśnie charakterystycznych nut utlenienia dla barley wine'ów, czyli suszonych owoców, daktyli, fig, rodzynek. W tej chwili jest to piwo raczej w stronę słodowo-chmielową, a właśnie za rok, dwa ono jeszcze nabierze tego kolejnego dna.
Czyli już plany są, żeby poleżakować.
Najlepiej jest właśnie kupić, jak będą butelki, a butelki będą za tydzień, dwa. Najlepiej kupić sobie dwie buteleczki, jedną wypić teraz, zobaczcie, jak to piwo smakuje świeżo, bo ono jest świeże dosyć, jeszcze nie ma tej głębi, a drugą zostawić gdzieś tam w garażu sobie na rok, na dwa lata i wtedy otworzyć i ono powinno już właśnie pójść bardziej w takie klimaty suszonych owoców.
A jak Golem zniósł tutaj tą e, przemianę taką e, pokowidową? Jak sobie poradziliście w pandemii?
Powiem ci tak, bardzo dobrze, ponieważ zweryfikowało to bardzo wiele rzeczy, zarówno na takiej niwie e, zawodowej, jak i branżowej. E, wiele osób to i wiele firm to zweryfikowało. E, ja się z tego bardzo cieszę. Ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ dzięki temu, że my wróciliśmy do korzeni de facto, przywróciło nam to radość z tego, co robimy, bo ten dwa tysiące dziewiętnasty czy dwudziesty rok, kiedy my trochę odeszliśmy od tych naszych fundamentów, czyli od warzenia bezkompromisowego, zaczęliśmy warzyć naipki w puszkach i tak dalej, to był bezsens. Źle to, źle, że to zrobiliśmy. Cieszę się, że to porzuciliśmy i że wróciliśmy do tego, w czym jesteśmy dobrzy, to, co czujemy, to, co nam sprawia przyjemność, bo rzeczywiście były takie dwa lata, półtora roku, kiedy nie czerpaliśmy z tego żadnej przyjemności, a obecnie rzeczywiście znowu zaczyna nam to sprawiać frajdę, ponieważ e, odkrywamy stare historyczne style, warzymy piwa klasyczne, które e, są rzadkie, robimy piwa takie, które sami chcemy pić i wiemy, że jest grupa ludzi, która też chce je pić, czyli e, jakby nie nastawiamy się na to, żeby być dla odbiorcy masowego, nie chcemy być w supermarketach, e, nie chcemy sprzedawać miliona hektolitrów piwa tylko po to, żeby na nim zarobić.
E, chcemy być w garażu, że tak powiem, mimo że jesteśmy browarem kontraktowym oczywiście, więc to jest takie warzenie zdalne, ale sprawia nam to przyjemność, chociażby to projektowanie tych receptur, poszukiwanie starych receptur, przekształcanie ich nam na własny styl. Mamy mnóstwo pomysłów właśnie na to, jak to dalej robić, chociażby jest taki mój jakby projekt w projekcie w Golemie, który chcę zrobić, bo ja bardzo interesuję się gotowaniem też, jak wiesz. E, chcę zrobić projekt Spice Ale, czyli e, będą kolejne piwa wychodzić, które będą z przyprawami, może nie, niezbyt oczywistymi, niezbyt popularnymi w piwie. E, chcę to też w jakiś sposób połączyć właśnie z Golemem. E, I to, i to jest taka w tym momencie też zabawa. E, to dalej może sprawiać frajdę, kiedy nie masz tego musiku, że musisz, prawda, sprzedać ileś tam piwa, żeby się utrzymać. E, I to jest fajne.
Czyli po, pokrótce Golem wraca do tego, żeby zrobić znowu y, zajebistą warkę Dybuka, kolejną gehennę wariację, Lilith bardzo wytrawne, tak jak jest w tym roku.
No tak, no był, oczywiście, no słuchaj, był Dybuk, no słuchaj, tak naprawdę odkąd zaczęliśmy warzyć nasze piwa w browarze restauracyjnym Marysia w Szczyrzycu, a było to pod koniec jesieni zeszłego roku, to właśnie takie rzeczy robimy. Wyszedł nowy Dybuk, wyszła nowa Gehenna, wyszła nowa Lilith, pewnie w tym roku wyjdzie nowy Double Dybuk, może zrobimy nowego Milky Moona, chociaż to jeszcze nie wiemy, bo my, do, mimo że Milky Moon jest jednym z najbardziej, najlepiej ocenianych naszych piw, no, nam do końca nie smakuje to piwo, my nie lubimy takich piw jak Milky Moon, więc nie wiem, czy go zrobimy, może się...
Bo to było pastry zanim pastry było modne trochę.
No to nie był pierwszy pastry, był chyba drugi, bo pierwszy pastry zrobił Dirber na urodziny Szynkarni, z tego co wiem, a później my zrobiliśmy Milky Moona, a potem dopiero była ta moda właśnie, która przyszła z zachodu na pastry. E, ja wiem, że to piwo ludziom smakuje, że to jest jedno z lepiej ocenianych naszych piw, mimo że też jest kontrowersyjne przez dodatek kozieradki, e, natomiast e, nie wiem, czy je zrobimy. Może zrobimy, może nie, zobaczymy. Na pewno będzie nowa Gehenna, na pewno będzie imperialna Gehenna, będzie wymrażana Gehenna, także...
A czy będzie gehenna y, w beczkach po torfowej whisky?
Co do beczek to jeszcze nie wiem. Jakieś tam plany są, aczkolwiek one nie są jakoś sprecyzowane a propos beczek.
I teraz tak y, a propos tego, co powiedziałeś, to się odniosę. No. Style zapomniane, nierobione. Czy Lichtenhainer zagościł was? Albo jest taka szansa?
Być może. No, nie myśleliśmy o tym, nie rozmawialiśmy o Lichtenhainerze, natomiast na pewno powróci Macuiltochtli, czyli nasze Mexican Smoked Gose. Jesteśmy twórcami stylu Mexican Gose, przynajmniej w Polsce. Cieszę się, że coraz więcej browarów warzy Mexican Gose. Tutaj na Recrafcie mamy nowe Mexican Gose, więc fajnie. E, to był taki eksperyment, fajnie się przyjął. Cieszę się, ważcie ludzie Mexican Gose, fajny styl. E, Będzie nowa warka Macuiltochtli, ponieważ w ogóle na początku to piwo miało taką średnią popularność. Ono gdzieś tam leżało na magazynie, kegi gdzieś tam były podłączane, a nagle się okazuje, że kiedy już tego piwa nie ma, czyli teraz ostatni kek wczoraj, przedostatni kek wczoraj rozlaliśmy, pewnie jutro ostatni rozlejemy. Nagle chyba z sześć czy siedem knajp napisało do mnie, że hej, czy masz Macuiltochtli? No mówię, no już nie mam, ale będzie. Będzie premiera nowego Macuiltochtli dwa tysiące dwudziestego drugiego w Morzu Piwa w Gdyni. Będzie to późną wiosną, wczesnym latem, bo to już jestem z Tomkiem Czajkowskim Ugadany na to, pogada-, pozdrawiamy Tomka, pozdrawiamy Morze Piwa.
Pozdrawiamy.
E, co więcej, Lichtenhainer nie myślałem o tym, być może tak, na pewno chcemy zrobić grodzisza, e, tak, z pieprzem, tak, ten będzie bez pieprzu, <laughs> ale też chcemy zrobić grodzisza.
Mieliście fajnego już Grodziszera.
E, na pewno chcemy też robić piwa e, brytyjskie, piwa być może belgijskie, być może amerykańskie, na przykład taki styl jak California Common. E, chcemy zrobić California Common, chcemy zrobić na pewno jakąś fajną, lekką wędzonkę, e, taką e, dwunastkę, prawda?
Pamiętam.
Wychodzi Rauchbock niedługo nasz, e, więc no.
O! To jeszcze a propos styli, ja ci przerwę. Yy, zmierzając ku końcowi. Yy, czy kiedykolwiek Sour Shower i Etzheim Light powróci? Tak, nie.
A po co? A po co?
Czy uważacie, że niepotrzebne takie lekkie?
E, uważam, że jest pewna luka, która jest bez sensu.
Okej.
Czyli inaczej, jak robisz piwo lekkie, to to piwo musi mieć te trzy do trzy i pół procent. Jak ma mniej, to powinno mieć zero do jeden, czyli być piwem de facto bezalkoholowym, niskoalkoholowym. Piwo, które ma dwa procent, nikogo nie przyciąga, bo jak ktoś przychodzi po piwo i chce lekkie piwo, a może pić alkohol, to weźmie piwo, które ma trzy i pół procent. A jak ktoś nie może pić alkoholu, to weźmie piwo bezalkoholowe, więc uważam, że warzenie piw, które mają dwa procent, nie ma sensu.
Okej. To mamy piwne tematy na, e, załatwione. E, Browar Golem sobie tutaj świetnie radzi. I teraz na sam koniec, bo wiem, że jesteś e, zagorzałym kibicem piłki nożnej. E, kto...
Czy kibicem? Jestem sympatykiem piłki nożnej.
E, I pochodzisz z Podlasia.
Pochodzę z Podlasia, tak.
Kto w tym roku podniesie na koniec sezonu trofeum?
Wiem, że chcesz, żebym powiedział Lech Poznań i niech tak będzie.
Nie, właśnie ja nie jestem kibicem Lecha, takim stricte.
Wiem, ale jesteś z Poznania, ja mieszkałem w Poznaniu.
A tak realnie.
Słuchaj, piętnaście lat mieszkam w Poznaniu, mimo tego, że jestem człowiekiem z Białegostoku.
Powie...
Wszyscy ludzie w Poznaniu wiedzą, że jestem kibicem Jagiellonii Białystok. Nigdy się tego nie będę wypierał. Wszyscy tutaj ludzie na Legii wiedzą, że jestem kibicem Jagiellonii Białystok. Nie będę się tego nigdy wypierał. Natomiast jako że mieszkam piętnaście lat w Poznaniu, zawsze życzę dobrze Lechowi. Moi przyjaciele kibicują Lechowi.
Ale realnie też uważasz, że Lech?
E, uważam, że Lech ma duże szanse na mistrzostwo i trzymam kciuki, żeby Lech to mistrzostwo zdobył.
Okej. To pozdrawiamy Adama Pogodę, który na pewno się z tego e, wniosku ucieszy.
Pozdrawiamy Lech Poznań.
Pozdrawiamy. Dziękujemy i na zdrowie browaru Golem.
Dzięki. Dzięki.